Dzień dobry, witam w kolejnym odcinku telenoweli Amatora Kabli. Dzisiaj chciałem zaprezentować kilka różnych przedmiotów, urządzeń, akcesoriów. Ojej, jednego tu nie przyniosłem, zaraz przyniosę. Które nabyłem m.in. na Starej Rzeźni dzisiaj, czyli w niedzielę. Jeżeli ktoś nie jest z Poznania, no to na tak zwanym Chlimtargu. Nabyłem kilka ciekawych rzeczy. Większość zdecydowanie związana z retro. Może zacznę od tych najmniejszych. Chociaż te najmniejsze nie są ze starej rzeźni, ale jednak są związane z moją niedaleką przyszłością. Także zacznę od tego. To jest Kickstart 1.3 do Amigi Bielnikosa. No i też dla niego karta pamięci do Playa 2. Najprawdopodobniej z exploitem FreeMC Boot, żeby mógł sobie na przykład w razie czego, zanim nabędzie jakąś grę, przetestować ją na pendrive. Nie wiem, czy to jest w kadrze, ale to nie bardzo istotne. To sobie odłożę na później. Jeszcze jedna rzecz, która też nie jest ze starej rzeźni. To jest zasilacz atx. Ale jest on nietypowy, bo jest do kompaka, także ma taką wtyczkę. Zasilacz ten miał posłużyć mi do zasilania Amigi Bielnikosa i przy okazji do nakręcenia kolejnego odcinka Amatora Kabli, ponieważ zasilacza nie mam i nie nabyłem żadnego, nie znalazłem. Znalazłem jeden do Komodorka, ale zostawiłem go komuś, kto może faktycznie go potrzebować, bo ja swój mam. Więc zasilacz do kompaka, no. Ale wynalazłem właśnie na starej rzeźni stary zasilacz atx. On jest chyba gdzieś tutaj go, tak, 235 W max. No właśnie tym zasilaczem chciałbym zasilić. O, on jest z Optimusa. Szacun. Dychę mnie kosztował. Optimus chyba trochę się cenił w swoich czasach. Testowałem go, bo jest tu zaśniedziały tu i ówdzie. On chyba na tej starej rzeźni leżał deszcz czy słońce, także nie wiem, co jest w środku. Ale podłączyłem go do prądu, zetknąłem dwa piny, żeby się uruchomił. Podłączyłem dysk twardy, jakiś tam dysk zagadał, ale nie podłączałem go do komputera, bo nie mam magistrali IDE w PC-cie. Więc ten zasilacz pojawi się w następnym Amatorze Kabli, o ile coś się nie spajczy. Jeżeli się nie pojawi, no to <clears throat> No oby się pojawił, oby się pojawił. ATX. I zostały mi trzy rzeczy, z czego jedna jeszcze nie jest tutaj, ale to ja po nią skiknę, bo następne rzeczy są trochę większe. O, tak na niby, że wcale tam po to nie szedłem. Następna rzecz to kabel do Amigi. Wideo z oryginalną wtyczką DB23, z nieciętą. Jak na ironię wczoraj zamówiłem taki kabel, ale już z ściętą wtyczką na Allegro. Axel z retroarchiwizacji niezbyt chwali sobie tego typu wtyczki, ale jestem ciekaw, bo miałem właśnie taki kabel, nie pamiętam, czy on był cięty, ale miałem taki kabel i miałem też biały ekran na Amidze. Jestem ciekaw, jeszcze tego nie sprawdziłem, czy moja Amiga też ma taki problem, że być może na każdym kablu będzie wyświetlać biały ekran. Natomiast na modulatorze działa, a kabel ten sprawdzałem z Amigą Bielnikosa, z Kickstartem 1.2 Red LED i działa i jakością obrazu jestem wręcz zaskoczony. Jak się człowiek przyzwyczai do modulatora, to potem wszystko chyba wygląda pięknie. No dobra. I teraz co by tu dalej? Wezmę to. Kupiłem deka. W pewnym sensie trochę jakby zainspirowany retroskanerem i Barbarianem, bo kupiłem go wyłącznie po to, żeby nagrywać kasety na Commodore. Mam mnóstwo kaset, znaczy nie ja, moja dziewczyna ma mnóstwo kaset. Kata, nie kata, jakieś Metaliki, Iron Maiden. Ja preferuję mimo wszystko muzykę cyfrową, ewentualnie winyle. Ale jakoś kasety to tak, do Commodorka to tak, do niczego innego. No w każdym razie jeden deck działa, ten od nagrywania, ten, który tylko odtwarza, to już nie bardzo, bo to już jest deck z Technicsa z elektronicznym sterowaniem głowicy. Nie takim, że trzeba nacisnąć, żeby się głowica podniosła, tylko z takim właśnie elektronicznym. Te silniczki lubią sobie wysiadać. Zanim nabyłem tego deka, parę dni wcześniej dostałem wieżę z Soniacza, ale u niej jeden i drugi deck do kaset są po prostu martwe, w ogóle się nie ruszają, słychać tylko pstrykanie i na tym się kończy cała zabawa. Także wieżę komuś wydam. Głośników nawet jeszcze nie przyniosłem, do niej samą wieżę sprawdzałem, ale wiem, że działa, bo jeszcze kiedyś u nas na hali w pracy robiła niezłe zamieszanie. Czy coś jeszcze o tym powiedzieć? Podłączyłem, sprawdzałem, działa. No, nie chcę uprzedzać retroskanera czy tam Barbariana. Znaczy Barbarian akurat nie mówił o nagrywaniu kaset, ale sorry, właśnie telefon mi zadzwonił, a nagrywam się telefonem. Więc nagrywanie mi się wyłączyło. Mówiłem o tych dekach, mówiłem o tym, że retroskaner chciał nagrywać. No ja widziałem, że on też nagrywa swoje składanki za pomocą Blackboxa. Dla mnie to jest jeszcze czarna magia. Być może niedługo to zgłębię. No ja nie mam Blackboxa, mam inny cartridge, ale nie o tym chciałem mówić. Mówiłem o tym Soniaczu, co ja...
No nie wiem, w każdym razie podłączałem, włączyłem kasetę, działa. Nagrywanie jeszcze sprawdzę, trzeba będzie głowicę lekko przeczyścić, bo jest nieco zakurzona. Kasetę dostałem w gratisie, także żadnej ze swoich nie wkładałem. To, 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 to. No i najlepszy skarb. Po prostu w ogóle się nie spodziewałem, że coś takiego znajdę. Szczerze powiedziawszy, prawie w ogóle mi to jest niepotrzebne. Przechodzę sobie obok gościa, który sprzedawał no jakieś tam pierdoły, jakieś świeczniki. Po prostu naprawdę pierdoły, dla mnie takie papiloty w ogóle niepotrzebne. I zobaczyłem charakterystyczny Enter na klawiaturze. Od razu wiedziałem, że to jest cdtv. A potem jeszcze te literki, nie wiem czy światło, czy to widać. Te literki na pokrywie już powiedziały mi wszystko. Myślę sobie, gościu wiedział, co to jest, ale miał to wystawione w taki sposób, że ktoś mógłby nie zauważyć. Ja stwierdziłem, że jeżeli się okaże, że ludzie to wystawiają na deszcz czy nie deszcz, niestety nie sprawdzę tego, czy to działa. Stwierdziłem, że kupię. No i zapuliłem za to 4 dychy. 40 zł. Fakt, że o dychę gościu mi opuścił, bo nie miałem po prostu inaczej jak mu dać. Ale pomyślcie sobie, że sprawdziłem, zanim włączyłem nagrywanie, sprawdziłem cenę na Allegro. Co prawda znalazłem tylko jeden wynik. Amigi, klawiatury od cdtv z białymi klawiszami od Amigi 1200 na aukcji. Licytacja już przekroczyła stówę. I pamiętam, że same klawiatury do cdtv co najmniej od stówy się zaczynały, jak kiedyś tam szukałem jakichś innych pierdół. Więc nabyłem ją. No i mam dylemat. Czy swoją Amigę, do której żywię sentyment jako do biało-żółtej Amigi, czy ją wybielać, czy wymieniać klawisze i ją malować na czarno? Jeszcze nie wiem. No a druga część dylematu, być może ku waszej uciesze, z chęcią komuś sprzedam tą klawiaturę za niewiele więcej. No chyba, że po prostu, no nie wiem, no. Nie widzę problemu, żeby to było za tyle, za ile kupiłem, plus koszty wysyłki. No tylko chciałbym, żeby ktoś to zrobił nie po to, żeby tą klawiaturę sprzedać za więcej, także fajnie by było, jakby to była jakaś zaufana osoba. Ale jeszcze się nie zdecydowałem, także od razu nie wypisujcie. Jak będę chciał ją sprzedać, to na pewno powiem to najpierw na YouTubie, nie będę tego wrzucał na Allegro za 200. W każdym razie jest. Niestety nie powiem Wam, czy sprawna. Ja jej do PS2 nie podłączę, z tego co się orientuję, no zdecydowanie nie jest kompatybilna. Ma 5 pinów, nie wiem, czy tak powinno być. Nieważne. W każdym razie krótka telenowela, trochę ich chyba dwie wyszły pod rząd.
Wydaje mi się, że teraz jako bonus dorzucę wymianę Kickstarta w Amidze Bielnikosa. Tylko uporządkuję biurko, bo wszystko stąd wylądowało teraz na biurku. No to nie jest tak. To nie jest tak, że wszystko ładnie, pięknie posprzątane. Jak ja się zabiorę za sprzęt, to jest syf totalny. Także tego. Idę do biurka i zaraz będziemy wymieniać.
Mój zestaw do torksów taki bardziej sprawny jest w samochodzie zawsze w razie czego i dlatego jak widzę w domu torksy, to mi się robi słabo. Jedna śrubka mi uciekła. Oj, oj, oj. Dobra, tutaj na bok. Tutaj mamy Roma. Też nie lubię tego używać. Nie lubię używać tego słowa, bo niektórzy nieobeznani śmieją się z tego słowa. Dobra, jak to oni mówili? Delikatnie się podważa. Z obu stron. Co z jednej wyjdzie, z drugiej trochę wejdzie, ale to chyba nic. W dalszym ciągu jesteśmy dalej niż bliżej. Jedna strona już prawie wyszła. O, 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 o. No. Mamy to. Calutki. O, jeden pin się troszkę wygiął, ale nie wiem, czy taki nie był wcześniej. O, jest prosto. Dobra, to nie było nic strasznego. Ma tutaj taką kropkę. Z tego, co się orientuję, ta kropka pokazuje chyba pierwszy pin, albo po prostu którą stroną położyć, że niby lewą górną. To jest oryginalny kickstart, także zanim go wcisnę na dobre, sprawdzę, czy faktycznie powinien być tą stroną, tym napisem Sharp do dołu. Dobra, już wiem. Tak, ta kropka pokazuje lewy górny róg. Nie wiem, czy w każdej kości, ale na pewno w tej Sharpa. No i żeby wam coś pokazać, to muszę sobie utrudnić. Mam nadzieję, że no sierota może być ze mnie, ale mam nadzieję, że nie zrobiłem nic źle. Teraz podłączę kabel, żeby sprawdzić.
Skończmy to napięcie. Tak, ekraniki lecą. Diodka się świeci. Mamy Kickstart 1.3. Mam tutaj dyskietkę. Z chęcią Ci ją podaruję. Tak naprawdę nie mam jeszcze zbyt dużo dyskietek. I przy okazji, kurczę, mówiłem chyba o tym, tak, joystick w drugim porcie działa, ale nie chciał działać Megastar, tylko QuickJoy 5. Zaraz to sprawdzę, odpalę jedną fajną grę. Chciałem z niej zrobić osobny odcinek, ale dla mnie jakoś nagrywanie gameplay to nie jest zajęcie dla mnie. A kto to tu siedzi? Retroskaner? Pije piwo? I gra w Doktora Mario? A to ci przypadek. Dobra, sprawdzę najpierw tego Megastara.
No i joystick działa. Dobra, o co tu chodzi? Pewnie miłośnicy Nintendo wiedzą trochę więcej. Ustawiamy piguły tak, żeby pozbyć się stworków. No wiadomo, musimy dostosować się kolorowo. Czyli jeżeli będą 4 w jednym rzędzie, to robaczek zniknie razem z resztą klocków. Nie wiem, czy to wystarczająco dobrze obrazkowo wyjaśniłem. Ciężko mi jest mówić i się skupić, także nie śmiejcie się ze mnie, że lamię, bo dopóki nie gadam, to w tą grę idzie mi bardzo świetnie. Znalazłem ją na jakiejś stronie. Zaraz rzuciłem na Goteka i przegrałem. Widać gierka śmiga z 512 RAMu. Także dla Ciebie, Bielnikos, dopóki sobie nie kupisz rozszerzenia, całkiem fajna sprawa. Namieszałem. To chyba tak nie zrobię, dobra. Gra jest na dwóch, tylko że nie mam drugiego gracza, żeby to sprawdzić. W każdym razie, jak widzicie, właśnie zerżnięta z Nintendo. W tą grę grało się na Pegasusie. Była dołączona w prawie każdym posiadanym przeze mnie kartridżu 999 999 9 9 w jednym. No i też, kurde, świetny soundtrack, bardzo mi się podoba, szczególnie, że słucham podobnej muzyki. Dobra, ale wrzucę linka, jak sobie przypomnę tylko skąd ściągnąłem obraz tej dyskietki. Mówię wam, to naprawdę usiadłem sobie na chwilę do testów i chyba z 2 godziny mi zeszły. Znikąd. Także no, jak ktoś by chciał zabić czas, to naprawdę świetne. I fajnie, że się twórcy przyznali, że zerżnęli to z Nintendo. No i fajnie, że tu się pojawiła jakaś podobizna retroskanera. Nie wiem, to jest pierwsze, z czym mi się skojarzył ten gościu z browarem, naprawdę. Tutaj twórcy piszą, że to z jakiegoś niemieckiego rysownika wzięli ten wizerunek, no ale to już tam mniejsza. Amiga śmiga, Amiga śmiga z Kickstartem 1.3, śmiga porty, śmiga joystick w drugim porcie. Także Amiga składam, zostaje ci ją, panie Bielnikosie, wybielić. Chcesz, to mogę ci dorzucić kremik do niej, bo nie wiem, kiedy ja się zabiorę za wybielanie swojej, o ile będę ją wybielał właśnie. W każdym razie kremik 12% już mam. Nawet taki jeden osobny dla twojej Amigi. Tylko znam to uczucie niecierpliwości, także pewnie będziesz chciał wrócić sobie już do tej Amigi. Zostaje tylko skombinować ci zasilacz do niej. O, w takim świetle, jak wygląda ładnie biało. Nie to, co w rzeczywistości. <laughs> A obudowa? No obudowa też, no to jaka ładna, jaka ładna, nie?
Ale dorzucałem do kontrastu swoją. No. W każdym razie no, pozostaje ci ją wybielić, skombinować sobie rozszerzenie ramu, a mi z kolei pozostaje skombinować tobie zasilacz do niej. Mam nadzieję, że nie będzie ci przeszkadzać, że to będzie ATX-owski. Widziałem, że niektórzy tak robią. W każdym razie muszę zagłębić się w ten temat, żeby jeżeli już jakaś iskra ma mi pójść, to lepiej, żeby poszła z zasilacza niż z Amigi, co prawda? Także to by było na tyle. Ja zaraz się biorę za nakręcenie tego materiału, ale najpierw jakiś research, coś, żeby nie było gnoju. No i trzeba to zrobić tak, żeby to było w miarę idiotoodporne, bo nie skombinujecie takiej samej kwadratowej wtyczki, trzeba będzie każdy pin podłączać osobno. Aha! No a na ten widok się chyba ty ucieszysz, kolego z Retro Gaming Room. To jest Kickstart 1.2. Sorry za brudne ręce, ale dzisiaj dotykałem tyle starego szmelcu, że... Tak. Jeszcze nie umyłem, to tak wszystko. <laughs> Wszystko, jak to się mówi, impulsywnie sprawdziłem. Dobra. A to by było na tyle w tym odcinku telenoweli AK. Zaraz skręcam Amigę i zaraz będę no, przygotowywał się do następnego odcinka. Jeszcze trzeba posprzątać, bo zaraz kobieta wróci. O Boże. Ja jestem Vejin Novem, a to była telenowela Amatora Kabli. Na razie, cześć.